No i przede mną już ostatnie pół kółka, tak około 35 minut i później zjazd na zajezdnię. No i na dziś koniec, pierwszy dzień mojej pracy. Za minutę 15 sekund mam odjazd z pętli na Bielanach w Krakowie, z takiej dzielnicy w Krakowie. No i tyle, no. Jutro też nagram, jutro mam inną linię 138 z kombinatu do Azorów. Też od 14:30 do wpół do pierwszej. No, zatem do usłyszenia następnym razem. No, bo zaraz muszę jechać. No jakaś kontrolka mi się pojawiła, ale kierowca gadał, że to nic poważnego, że jakby czerwone się paliło, no to wtedy zgłaszać dyspozytorowi, a żółte to może być coś ABS albo coś, i że to nieraz się pojawia, jakiś czujnik. No, zatem do usłyszenia. No.